On my mind, so say it with hope and you were sure I couldn't agree that we were meant to be, but our love is what they talk about, what they talk about in movies. Our love is what they talk about, what they talk about. Yeah, we were wild and free, and you know everything about me. So wild and free, and you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about.
Dzień dobry, dzień dobry. Dziś jesteśmy na lotnisku w Manchesterze. Tym razem jest to terminal numer 1. Ostatnio jak lecieliśmy do Zakopanego, było to samo lotnisko, tylko terminal numer 3. Znacznie uboższy, że tak go określę. Teraz, tak jak mówię, jesteśmy na terminalu 1, no, który przypomina, szczerze mówiąc, jeden wielki, ogromny hipermarket niż terminal lotniska. No cóż, a gdzie się udajemy? Udajemy się do Barcelony, a stamtąd do Tunezji. Z tym, że w Barcelonie zostaniemy jedną noc, a potem praktycznie cały dzień. Pozwiedzamy parę rzeczy, między innymi Sagradę Familię. Może uda nam się jeszcze dzisiaj zobaczyć magiczne fontanny. Oprócz tego w planach mamy zobaczyć Park Gaudiego, Kamienicę Gaudiego, no i dzielnicę gotycką. Ale co z tych planów wyjdzie, no to zobaczymy. To co? Lecimy! Przeszliśmy przez odprawę, przeszliśmy przez wszystkie bramki, teraz czekamy na wejście na samolot, do samolotu, przepraszam bardzo. Lecimy EasyJetem do Barcelony, podróż zajmie jakieś półtorej godziny. No co, no czekamy, czekamy.
Yeah, I'm no saint. Hey, yeah, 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 yeah. I'm no saint, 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 saint. I'm no
A właśnie, chciałem wam przedstawić moją małą córeczkę. Jak masz na imię?
Cześć! Alana mam jej.
Tak, to jest moja córka Alana, z którą będziemy podróżować po Barcelonie i po Tunezji. Jak ci się podoba?
Fajne!
Chcesz zobaczyć plażę i piasek?
Mhm.
No. Także ona będzie bardzo często tutaj przy mnie. Może przeszkadzać, jak to zresztą dziecko, więc zaopatrzcie się w cierpliwość. Ja jako ojciec muszę. <laughs> No jesteśmy właśnie w Barcelonie, czekamy na bagaże. Potem idziemy na taksówkę i może zdążymy zobaczyć magiczne fontanny, czyli te sławne fontanny, jedne z największych. O, <laughs> moja córa. Jedne z tych największych w Europie, o ile nie największych. No mam nadzieję, że zdążymy, bo do pół do 11 tylko jest pokaz. No a jest godzina według hiszpańskiego czasu i w sumie polskiego też w pół do 10. No to może nam się uda, no ale zobaczymy. Nie wiem, czy mnie widać, ale dotarliśmy na miejsce. Przed Państwem magiczne fontanny i kupę, kupę ludzi. Po prostu multum ludzi. No ale co ja będę pitolił. Zobaczcie.
Kilka ciekawostek. Fontanna została wybudowana w 1929 roku z okazji wystawy Expo w Barcelonie. Jak widzicie, przyciąga ogromną ilość turystów i czasami po prostu na tym placu wieczorem zbierają się ogromne rzesze ludzi. Teraz już jest spokojniej, ale jak widzicie, dalej mamy dość wielkie tłumy, szczególnie tam na schodach, jeżeli widzicie. Tam u góry znajduje się pałac i stamtąd spływa woda. I mamy ogromne, piękne widowisko, gdzie możemy zobaczyć naprawdę wspaniałą fontannę. No cóż mogę więcej powiedzieć? No coś pięknego, coś wspaniałego. Jesteśmy właśnie w naszym hostelu, w pokoju. Idziemy coś zjeść, a potem idziemy spać, bo jutro czeka nas śniadanko rano i długi, długi dzień będziemy zwiedzać. A tymczasem pokażę wam, jak to wygląda mniej więcej. Skromny hostel, skromny pokój, ale czysty, zadbany, ładnie jest.
Go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong.
A jakby ktoś się zastanawiał, to za oknem Barcelona żyje. Ale spokojnie, jak się zamknie okno, jest cisza. Opuściliśmy właśnie hostel Barcelona i udajemy się na metro. Będziemy musieli pojechać dwoma tak zwanymi pociągami podziemnymi, czyli metrami, żeby dostać się do Sagrady Famílii. Jest godzina, dochodzi wpół do dziesiątej. Staramy się dostać tam jak najszybciej, bo prawdopodobnie później będą kolejki. No jest praktycznie sezon, jest środek sezonu, więc na pewno będzie dość sporo ludzi. Dobra, to co, widzimy się, jak będziemy na miejscu. Słuchajcie, dojechaliśmy. Ogólnie sprawa, jeżeli chodzi o metro i dojazd pod Sagradę Familię, no to tam są różne linie, tam musicie się zorientować. Natomiast cena biletu za 10 przejazdów to jest około 10 euro. Polega to na takiej zasadzie, że wbijacie sobie do bramki bilecik i jest nieograniczona ilość osób. Każde tak jakby wsunięcie biletu do bramki to jest jeden przejazd. Czyli na przykład jak jest was trójka, 3 razy wbijacie ten bilet przez bramkę i odejmuje wam 3 przejazdy. I te 10 przejazdów możecie sobie spokojnie wykorzystać. Natomiast jest jeden wielki, ogromny problem. I tu was przestrzegam, bo my popełniliśmy totalny błąd. Jest to totalna kicha. I zasadniczo po raz pierwszy z czymś takim się spotykam. Słuchajcie, jestem pod Sagrada Familia Ale niestety tam nie wejdziemy. Dlaczego? Ponieważ bilety trzeba rezerwować. Nie można sobie tak po prostu podejść do kasy, kupić bilet i sobie wejść, odczekać tam kolejkę czy coś. Tylko trzeba te bilety zamawiać przez internet, wydrukować sobie, czy tam na telefonie zatrzymać i dopiero w odpowiedniej godzinie, w odpowiednim dniu można przyjść i to pozwiedzać. Z jednej strony no niby to jest dobra organizacja, ale z drugiej strony no nie ma nigdzie takiej informacji. I szczerze mówiąc, no szok, po prostu szok. Jestem pod Sagrada Familia, ale do środka nie wejdę. No niestety, no jest jak jest, dlatego was przestrzegam. Jak jedziecie do Barcelony, chcecie zobaczyć Sagradę Familię, wejdźcie na stronę Sagrady Familii, no w Google sobie znajdziecie, zamówcie sobie bilet na odpowiedni czas, kiedy wy będziecie i dopiero wtedy wejdziecie. My niestety obejdziemy się ze smakiem. No cóż, pokażę wam tylko, jak Sagrada Familia wygląda z zewnątrz. Przykro mi bardzo. Jest mi smutno. No nic, skoro nie mogę wam pokazać środka Sagrady Familii, to troszeczkę wam coś o niej powiem. Sagrada Familia jest bazyliką mniejszą, która została tak określona około 2018 roku, coś pomiędzy 2010 a 2018. W 2005 została wpisana do Światowego Dziedzictwa UNESCO, a jest projektu Antoniego Gaudiego, który słynie właśnie z takich niekonwencjonalnych podejść do architektury. Jak sami widzicie, wszystko wygląda typowo, jakby stworzyła to ręka natury, nie ręka człowieka. Jak widzicie, wciąż ten budynek, ten cała bazylika jest w trakcie budowy i zasadniczo data ukończenia tej budowy tego całego kompleksu, tego całej bazyliki jest przesuwana praktycznie z roku na rok o kolejne lata. Jeszcze do niedawna czytałem, że miała być zakończona w 2023 roku. Teraz obecnie na Wikipedii Budowa ma zostać zakończona w 2026 roku. W co i tak nie jestem w stanie uwierzyć, ze względu na to, że tak jak mówiłem, co rok jest ta data <laughs> zmieniana. Natomiast jedna z takich ciekawostek, okazało się, że od ponad 131 lat, czy 132 lat, ta bazylika była budowana bez pozwolenia. Oczywiście pozwolenie potem wydano, jak oczywiście Kościół zapłacił praktycznie 40 milionów dolarów amerykańskich kary za podejście do tego przedsięwzięcia, za po prostu wybudowanie tego bez pozwolenia. Obecnie, jak widzicie, Sagrada Família jest oblegana przez turystów, no i <laughs> tak jak mówiłem, bilety trzeba kupić online z wyprzedzeniem na odpowiedni dzień i odpowiednią porę. No cóż, mam nadzieję, że Wam się podoba. Popatrzcie jeszcze. Mała poprawka, nie jestem pewien, czy dobrze powiedziałem. W 2005 zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, ale to chyba powiedziałem dobrze, a w 2018 dokładnie okazało się, że od 132 lat ten budynek był budowany nielegalnie, bez pozwoleń. No, mam nadzieję, że wybaczycie mi małą omyłkę, ale to wszystko z pamięci, więc no, różnie bywa.